Dzień dobry, ostatnia porcja szlifowania bursztynów z tego wiaderka. No i tutaj takie przychodzą te dwa ostatnie duże, prawda? Takie dosyć spore nawet, fajne, duże. I reszta takie no średniaki plus takie jeszcze małe. I tak bym powiedział tak, tego nie będę pokazywał, jak ja to szlifuję. Jeszcze będzie okazja, poza tym kilka razy już pokazywałem. Skupię się na tych dwóch, a w zasadzie na tym jednym, bo on jest taki nietypowy, kurczę, pęknięty oczywiście, to są popękania, wszystko. I trzeba będzie coś uratować z niego, bo jest duży, ale kurczę, na razie guzik wart. A chcę, żeby chociaż coś, jakieś tam oczka z niego wyszły. I tak, z tej całej kubki, jaka tutaj widać, wszystkich nie zrobię. Tak mniej więcej miałem już tu rozdzielone. Tej części robił nie będę. Dosyć sporą, taka kurczę porządna garść. Tego nie będę robił. Już pokazuję dlaczego. Na przykładzie tego może być ten. Spójrzcie, jaki on jest potrzaskany. Potrzaskany. Wielokierunkowy, bym powiedział, to potrzaskania są pęknięcia. I jeżeli ja się z niego za to zabiorę, będę próbował coś tam uzyskać, to uzyskam coś takiego. Także szkoda mojego czasu, szkoda bursztynu. Na razie taki kawałek, no jest co do ręki wziąć. Jakaś taka pamiątka dla kogoś, kto powiedzmy nad morze tam jeździ rzadko albo w ogóle nie był i marzy o jakimś tam bursztynie. To coś takiego chyba tylko, nic więcej. No i takie jakieś żużelki, takie dziwne jakieś, no nie będę tego robił. Zabieram się za robotę. No i te małe bursztynki mam zrobione, przyszła pora na te dwa duże. Ten, no to tak, z tyłu to odłupanie trzeba wyszlifować, wypolerować. Dookoła zobaczymy jeszcze, co będzie w trakcie. No i tu jak widać jest takie pęknięcie. O, w tym świetle chyba nie zobaczymy, ale tu się tak się specyficznie światło odbija. To jest właśnie pęknięcie, to trzeba będzie zeszlifować. Łącznie tutaj z tym zagłębieniem, w którym też jest pęknięcie. Tutaj ta krawędź też jest pęknięta. Też jest pęknięta, to trzeba będzie, no nie zobaczycie tak, to też obrobić. Także tu ten kawałeczek raczej odejdzie. Tu jak widać, takie w sumie można powiedzieć, no i tutaj, prawda, takie, o, tu jest, tu ten kawałeczek odejdzie też. Kilka takich drobnych, ale w sumie mogą sporo zabrać.
Ten kamień, jak zobaczyłem pierwszy raz, patrzę, takie schodki, jak ładnie pękł, prawda? Tylko wystarczy go tutaj wyrównać, przepolerować i będzie w sam raz. No ale jednak, zobaczcie, środkowy schodek jest całkowicie do odwałki, bo on tutaj jest odpęknięty. I tak, patrzyłem na ten bursztyn, patrzyłem i zobaczyłem to. To, wiecie co to jest? To świadczy o tym, że to jest sklejka. To była warstwa po prostu tak tylko przylepiona, nie złączona na stałe. I tak oglądając ten bursztyn dalej, patrzę, o, tu jest właśnie taka charakterystyczna rysa. To świadczy o tym właśnie, że to jest sklejka. I tak patrzymy na te pęknięcie, to ono po prostu idzie po linii tego niedoklejenia. Więc o, nawet tak widać jeszcze, patrząc od tej strony, nie wiem czy zobaczycie, chyba nie, taki będzie, no na żywo widać. Odbicie światła świadczy o tym, że są dwie warstwy bursztynu, pomiędzy nimi mikroszczelina i od tej dolnej po prostu się odbija światło. I to tutaj widać, czego tutaj chyba w kamerce nie zobaczycie w aparacie. I po prostu plan na to taki. Zrobić z tego trzy kawałki, z czego największy apetyt jest na ten środkowy. Z niego wyjdzie najwięcej, ponieważ jest najgrubszy, środkowy, a ten górny, jak tak można powiedzieć, jeszcze w miarę coś tu się z niego da uratować. Natomiast ta część tutaj, ten spód, no wyjdzie to wyjdzie, nie to nie. Za dużo do tego nie ma, więc no zobaczymy. W każdym razie cięty będzie na 3 wzdłuż linii pęknięcia. No taki sobie skombinowałem tarczę do cięcia, ale ona jest w poziomie, wolałbym, żeby była pionowa. Troszkę mi będzie nieporęcznie, ale spróbujemy, może da się pokazać, jak to działa, jak nie, to nie. Jak mówiłem, wzdłuż linii cięcia, tu jest pęknięcie, więc muszę ciąć z tej strony. Troszkę pyli.
No i poszło. No i zobaczcie, jakie było to niedoklejenie. Nacięłem w sumie niedużo, prawda? Ale sam środek, no to była po prostu sklejka. I to teraz widać dokładnie. A więc tak, z tej części też coś będzie. Też coś będzie. Będzie ładny kamyczek. Dobrze. Więc będą na pewno dwa. Jeszcze muszę odciąć. No takie widzicie, prosto nie jest, jest zafalowanie, ale to nic. Teraz muszę odciąć tą część. Tą część tutaj, no z niej chyba nic nie będzie. I ładnie odeszło. Też widać wyraźnie. Skleja. Jedno, drugie, prawda? No cóż, duże bursztyny nieraz takie właśnie są. Sklejki po prostu. Wyszedł mi taki spory na kaboszon w sam raz. Zaraz go dokładnie obejrzę i zobaczę, jak go wyszlifować. No i ten pierwszy też taki ładny będzie kaboszonik. A z tego sam środek jeszcze nie jest taki zły. Nie wiem, jak będzie po szlifowaniu, bo on tutaj schodzi za ostro, trzeba by to... Zobaczymy. No i tak, jeśli chodzi o ten kamyczek, to z racji tego, że on jest tutaj taki półokrągły, to nie może być góra, bo musiałbym tutaj za dużo zdjąć, a od tej strony półokrągłego nie chcę. On musi być szlifowany i z jednej, i z drugiej, tak naprawdę. Bo tu jest odpęknięty, tu ta skleja i musi być też szlifowany, no raczej dookoła też, bo ta kora tutaj jest paskudna. No i po prostu zabieram się, to będzie góra. Pora na to. No niestety schodzi dużo. Są pęknięcia, które uwidaczniają się w trakcie szlifowania. Coś takiego wyszło, taki kawałeczek przypadkowy. No cóż, nic nie poradzę na to. Wychodzi jak wychodzi, jak chce. Cóż to z tym kawałkiem? Na razie zrobię tylko tutaj. Tej kory na razie nie ruszam. Niech jest. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A spód najpierw zatępimy ostre krawędzie, żeby nic przypadkowo nie odpadło. Standardowe działanie.
A teraz jedziemy. Te wszystkie tutaj rzeczy brzydkie. No i ostatecznie, o ile nie będzie niespodzianek przy polerowaniu, taką formę uzyskałem. Dosyć ładne. Tu tylko takie lekkie jest, lekkie uszczypnięcie. Przepoleruję to, już nie będę tutaj wybierał, szlifował, bo to zaburzy w ogóle ten kształt. Z jednej strony kora, z drugiej nie. Na dobrą sprawę dwustronny. Wyszedł dobrze, dobry. Lepszy niż ten, przypadkowy taki. Tu jeszcze się zastanowię, czy to jakoś kurczę skorygować. Zobaczę jeszcze. To pęknięcie z góry trzeba zlikwidować. Za bardzo odbija światło, rzuca się w oczy. No jest takie podpadające, prawda? Nie może być. Widać wyraźnie, że było pęknięte. Trudno. Najgorzej, że przy okazji tego się jakieś tam inne uwidaczniają. W środku coś tam jest, w środku jakiś brudek pewnie. Coś tam widzę, no ale... Tu, u góry też pęknięcie. Trzeba je zjechać. Chciał, nie chciał. Niestety najgorzej ruszyć. No ale trzeba ruszyć. Z tej drugiej strony, na razie tę drugą stroną zajmę. To odpęknięcie robimy. Korę na razie zostawiam. Być może będzie jako element ozdoby. A to pęknięte i tak trzeba, więc zostawiam go tak, jak jest. Póki jeszcze coś z niego zostało. Ta strona ładna, ta strona elegancka, no druga, kurczę, nie będę szlifował do końca, do cna, bo nic z tego kamienia nie zostaje. A tak patrząc, no jednak jest co teraz w garść chwycić. Proszę bardzo, tak się prezentuje całość. Z tego rzutu końcówka tej porcji 1600 gram w opakowaniu. Te duże, prawda? Duże, wyszły, nie wyszły, sami zobaczcie. Ten żółty, kurczę, ten, można powiedzieć, elegancko, prawda? Super. Troszeczkę kory zostawione, żeby był kontrast. Poza tym nieracjonalne takie wydobywanie tej kory z zagłębień, bo za dużo od bursztynu odchodzi, a tak modny jest taki surowo polerowany. Z tej strony, no piękny, prawda? I dosyć spory został.
I przejrzysty, i taki zamglony, mleczny. No, zamglony. Ale druga strona już taka wesoła nie jest, kurczę. Tutaj pewne rzeczy zostawiłem, bo inaczej z tego bursztynu byłoby guzik. Krótko mówiąc. Tu takie jakieś sklejenia, niedoklejenia, jakieś takie rzeczy, których normalnie bym nie zostawił, ale z tego względu, że no jest piękny, po prostu nie chciałem go po prostu popsuć. I tyle. Z tego, co go pociąłem na trzy części, no to żal patrzeć. To jest ta góra, do której tak, no podejrzewałem, że będzie coś z niej, ale tak, to nie był mój faworyt. Jednak wyszedł dosyć, dosyć ładny. Druga strona, no wiadomo, kora zostawiona i ona daje ten efekt tego piękna. No i to środkowy pasek miał być takim hitem, kurczę. Wydawał się, że będzie, kurczę, ładny, ale za dużo, za dużo drobnych spękań wokoło, które trzeba było wybierać i zostało takie całe nic, mówiąc szczerze. Całe nic. Żal patrzeć. Co zrobić? To z pozostałych, pozostałe wyszły też bardzo ładne. Jest efekt piękna. Wyszło też kilka ładnych serduszek. Jest takie biało, biało, białe. Tu takie jeszcze, o, zostawiłem kory troszeczkę z jednej, o, całkowicie zostawiłem korę. Z jednej, z drugiej strony, tylko wybrałem tutaj dookoła. I takie było bursztynek z żużelkiem, który okazał się tutaj mieć jakby pustawy taki w środku, dziurka, nie wiem, czy to była inkluzja, czy co to było, no nie było nic z zewnątrz widać. Jak zacząłem szlifować tu od góry, to się dziurka zrobiła, potem zrobiło się tutaj z boku, no wyszło jak wyszło, tu już nie będę nic szlifował, bo tam pasty mi nawłazi tylko. Jest taki żużelek, bardzo ładny, zachował się z tej strony taki. No i cóż, tu jeszcze miałem taki, myślałem, że będzie jakaś inkluzja w nim, ale nie, inkluzji w nim nie było. <laughs> Inkluzji pełnej jest inkluzji, pełnej inkluzji, ale myślałem, że coś rozpoznawalnego, coś właściwie takiego, wiecie. No nie, nie ma robala, aczkolwiek robal jest, nie w tym, nie w tym, aczkolwiek chciałem tylko pokazać. Ładny, skleja, skleja, ale bardzo ładny.
Robala chciałem pokazać, a jeszcze tego pokażę. Też bardzo ładny z tą korą. Jest robal. Jest robalek, ale wy go pewnie nie widzicie. Tu taki biały w rogu. Ja go pokażę pod mikroskopem. Tam będzie widać, bo tu tak się można tylko domyślać. Są jakieś takie odnóża, jakby taki, wiecie, jakiś kurczę krabopodobny, czy to kleszcz, czy to co innego, ciężko powiedzieć. Widać coś, prawda? Zobaczymy, jak to będzie pod mikroskopem. To jeszcze z poprzedniej z porcji, on mi wpadł do odkurzacza, już go nie wyciągałem i został, ale teraz, no nie, stąd jednak słabo widać. Szkoda, że w takim zmętniałym, takim właśnie pełnym tych pęcherzyków, pełnym tych szczątków, ale jest inkluzyjka robal, coś co ja lubię, ale w ten sposób nie można pokazać. Zobaczymy, czy da się radę go pokazać w ogóle pod mikroskopem, bo tam też takie są problemy. Coś, co się nie udało. Nie udało się dosyć sporo. Tu. Ten z tego, co go na 3 pociąłem, nie robiłem tego, tej najcieńszej części, nic by z tego nie wyszło. Kilka takich, które zacząłem. Trafił się też kopal. Kopal, czyli wiecie co to jest, młody bursztyn. On wygląda jak normalny bursztyn. To on jest nie do odróżnienia, tak mówiąc szczerze, pomiędzy innymi bursztynami, do momentu, kiedy się go zaczyna szlifować. I on wtedy zaczyna zaciągać, czyli co? Topi się powierzchniowo, wyciąga i pęka. On jest w środku spękany, a nie był. Zaczął pękać pod wpływem szlifowania i proszę bardzo, cały spękany jest, nic z niego nie będzie. Można go podobno papierkiem wodnym na mokro, ale ja nie mam takich tam zapędów, żeby się babrać z jednym kamyczkiem, z którego i tak nic nie będzie. Kopal. Czasami się trafia, trafił się tym razem. Zobaczcie, z wierzchu, z zewnątrz, po prostu nie do odróżnienia. Można go łatwo pomylić i nie zobaczyć różnicy, prawda? Dopiero różnica wychodzi w trakcie szlifowania. No i tyle resztek, no ale to zaraz. No i tak dla przypomnienia, Te wszystkie bursztyny już zrobione razem z całej tej porcji. Piękne kolorki, prawda? Naprawdę do wyboru, do koloru. I tak to wyszło z tego. Tyle to, tak to wygląda. Zaraz zważymy. Tych resztek, co ja mówiłem, jakieś takie tutaj się ukazały za bardzo, za bardzo popękane. Zacząłem robić, ale nie. To wszystko ląduje tu, w tych resztkach, niestety. I tych resztek troszeczkę jest. Zaraz to wysypię, pokażę. Ale jeszcze raz. Ostatni rzut oka na to, jak to tak leży i zaraz będę ważył. Oprócz tych, które rozpadły się podczas szlifowania, bądź po prostu okazały się zbyt uszkodzone, żeby je wykańczać, tyle jest kamieni, których w ogóle nie zaczynałem z powodu ich po prostu złego stanu. Także to też będzie, to nie będzie ważone, ważone będą tylko te, które wyszły. Mam zapakowane objętościowo, nawet nieźle, powiem szczerze. I teraz tu przejdziemy. Wiaderko to samo. Kładziemy. Waga ta sama. I trzeba by ją włączyć. I zobaczymy. 877. Czy wtedy było z deklem? Nie pamiętam. Zobaczymy tak. 876 gram. Także reszta to jest od. A teraz zobaczymy, ile ich jest netto. Wiaderko stawiamy. Dosyć ciężkie jest to wiaderko. Tara. Wkładamy to i
Głośności przez 3 sekundy.
wysypujemy. Dobrze. Tego jest netto 760 gram. Odpadów takich po szlifierskich, bym powiedział, pokruszonych tyle, a tyle jest tego po prostu, czego nie zaczynałem. Z powodu już na oko widocznego fatalnego stanu. Także słuchajcie, ja Wam dziękuję bardzo. Zostawcie tam ślad po sobie. Do zobaczenia.